Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zaczynamy drugi vlogmas. Dzisiaj mamy mocno napięty dzień, o czym się przekonacie w dalszej części vloga. A to dlatego, że jedziemy na jarmark świąteczny, potem kupować świąteczne zakupy, znaczy się prezenty na święta dla bliskich. Więc ja już nie przedłużam. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to koniecznie teraz i zaczynamy tego vloga. Kupiłem ostatnio w CCC buty zimowe. Tak wyglądają. Pokażę je trochę bliżej. Sobie zbliżenie na nie. Bardzo fajne, ciepłe w środku, więc na tą porę roku, na tą pogodę ogólnie, jaka jest teraz, bardzo dobre. Normalnie kosztowały 159 zł, z kartą CCC 127 bodajże.
Ja sobie siadam i pokażę Wam, co kupiłem na prezent Patrycji. A najpierw Wam właściwie pokażę, jaki kupiłem papier do pakowania. Nie wiem, czy go widać. Trochę dam bliżej. To odkładam. I zaczynam pokazywanie prezentów. Tutaj mamy zestaw z Sailorą. Mamy tutaj tusz do rzęs, kredkę do oczu i płyn do demakijażu. Nie wiem, czy to dobrze widać, chyba dobrze. Tutaj jeszcze takie próbki dostałem, ale to nie pokazuję bardziej, bo to nic ciekawego. I złote kolczyki. Tak one wyglądają. Zbliżę się bardziej, żeby było to lepiej widać. Kolczyki kosztowały mnie 330 zł, a zestaw z Sailorą, już Wam powiem dokładnie, 150 zł normalnie, przeceniony na 127,50 groszy, znaczy z promocją. I to tyle. Tutaj jeszcze taka szybka aktualizacja. Była Patrycja u kosmetyczki dzisiaj. Zrobiła sobie brwi z henną. Taki oto efekt. Nie wiem, czy dobrze teraz widać. I regulację wąsika. Też pokażę tu z bliska, żeby ktoś był ciekawy. Tak się oto prezentuje. Mi się podoba. Napiszcie w komentarzu, czy Wam również. A ja z okazji świąt jeszcze sobie kupiłem laptopa, żeby był do montażu. Lepszy, z 2015 roku. Nie jest całkowicie nowy ze względów finansowych, wiadomo. Mamy jak mamy czasy. Już Wam pokażę, jak wygląda. Jest to MacBook Air 2015 z systemem macOS Monterey. Tak się prezentuje z zewnątrz. I mamy w środku. Jak się go włączy, Parametry Wam jeszcze pokażę, aby kogoś to interesowało. Na pewno ktoś się znajdzie, kogo będzie to interesowało. Więc tak, mamy system macOS Monterey 12.6.2 wersja. Jest to MacBook Air 13 cali. Procesor mamy 1,6 GHz, dwurdzeniowy Intel Core i5. Pamięci mamy 4 GB, jak widać. Grafikę Intel HD Graphic 6000. I tak to wygląda. Z boku mamy gniazdo do ładowania, gniazdo słuchawkowe, gniazdo USB i z drugiej strony mamy USB i to jest bodajże Firewire, ale nie jestem pewny. O, teraz mi dopiero zaostrzyło. I slot na kartę pamięci, co się też przydaje przy montażu filmów. Pochwalimy się Wam, co dostaliśmy na prezent na Mikołaja. Jeszcze o tym nie mówiliśmy. Ja zacznę od mojego, bo mój był najkrótszy. Ja zostałem zaproszony do Maka na burgera drwala, a Patrycja ode mnie dostała kapcie i kubek świąteczny. Zaraz go pokażę.
Z takim reniferkiem
Tak, go pokażę bliżej. Daj go ja go. Renifera, żeby było widać. Jest.
i laczki.
I kapcie od mojej mamy. Tak, trochę z daleka, bo nie widać. O, ładnie. Teraz widać. Takie. Cały czas w nich chodzi, czyli widocznie jej przypadły do gustu. Oprócz tego dostała jeszcze rękawiczki od swojej mamy. Tak się prezentują z bliska. I pieniądze, ale pieniędzy nie pokazuję. Ja od mojej mamy dostałem słodycze. Słodyczy nie pokazywałem, bo słodyczy nie ma co pokazywać. Jakieś tam ciastka dostałem, cukierki, mandarynki i takie. Aha, właściwie bym mogę pokazać, bo dostałem jeszcze majtki i skarpetki. To już wam pokażę zaraz. Idę po nie. Patrzcie, bym zapomniał, nie doceniłem mojej mamy. Majtki i skarpety. Już mieliśmy kończyć, ale naszła mi jest taka rozkmina, że czegoś tutaj brakuje. Myślimy o jakiejś kurtynie tutaj albo jakieś lampki tak dookoła okna. I może tutaj coś na lampie zawiesić. Mam tu jeszcze takie z zeszłego vlogmasu, jak pamiętacie, te lampki. Tylko nie wiem, czy one działają. Zaraz je sprawdzę. Jakby działały, to można by tutaj ładnie na oknie je założyć. Sprawdzimy je, czy działają.
I szukam gniazdka, żeby je podłączyć. Gdzieś tam z tyłu powinno być. Nie dostaniemy się tam. Szukam kolejnego.
Za telewizorem coś będzie.
A właśnie.
Już nie łatwiej.
Właśnie będę miał łatwiej.
Ciekawe, czy świecą. O, świecą.
Świecą. Świecą.
Pokażę, jak wyglądają.
Ładnie się prezentują.
Ładnie się prezentują, pasują na tę kurtynę.
No, jakie one są długie. Rozwiniemy je, zobaczymy, czy one się w ogóle nadadzą do tego. Takie są długie. Przymierzymy je tak trochę do okna. Czy one tu będą w ogóle pasować? Jak je damy tak. Myślę, że będą.
Też sama myślę, że nie tak.
Myślę, że będą, tylko trzeba będzie jeszcze pomyśleć, jak je podłączyć.
No.
Bo tam ta wtyczka się nie mieści za szafą.
Aha.
Jakiś przedłużacz. Coś trzeba będzie pomyśleć, jak je podłączyć.
No.
Chyba że kupimy kurtynę na baterię. Wyłączam je. I to tyle w dzisiejszym vlogmasie. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!
Cześć.